Czy możemy poświęcić chwilę na docenienie tej dekoracji? Czy możemy poświęcić chwilę na docenienie tej maczy, która nie wygląda już tak dobrze, jak wyglądała na początku, ponieważ chciałem naładować telefon i musiałem czekać dwadzieścia minut przed nagraniem tego. Ona naprawdę wyglądała ślicznie, a teraz wygląda jak pomyje. Ja i mój cały team pracujący nad tym kanałem, czyli ja i moje inne osobowości, prężnie działamy, żeby zapewnić wam lepsze wrażenia wizualne. Macza jest na ciepło, ja jestem w bluzie, ponieważ jest zimno. Dzisiaj ruszamy jeden z moich ulubionych tematów. Jeden z tematów, który najczęściej pojawia się w moich D M-ach. Dlaczego nie możesz zapomnieć o swoim ex albo typie, z którym na przykład gadałaś przez dwa tygodnie i teraz przez rok płaczesz, bo nie możesz sobie wyobrazić, że będziesz bez niego. Odpowiedź na to pytanie jest banalnie prosta. Bo masz zjebane życie. Przejdziemy sobie przez moją przeszłość bardzo szybko, omijając wiele tematów, bo nie chcę dostać pozwu. Jak w ogóle do tego doszło, że ja rzeczywiście zauważyłem, że coś jest ze mną nie tak i to, że płaczę za typem, z którym pisałem przez sześć miesięcy, przez następny rok nie jest normalne. Ja jestem z mojego miasta, więc możecie sobie wyobrazić, że moje możliwości randkowe jako geja w małym mieście były dramatyczne. Ja mimo tego, że byłem wtedy desperatem, to dalej miałem wysokie standardy. To się nie zmieniało nigdy. Ja miałem po prostu, ja miałem swój typ. To musiał być ktoś, kto nie wyglądał na geja, miał samochód. Jakby to jest niezmienne, widzicie? To jest po prostu we mnie, to jest wpisane w moje D N A. Już od wieku siedemnastu lat. Więc co mogłem zrobić w takim wypadku? Dostać się na Tindera. Wtedy w ogóle były inne czasy. Tinder wyglądał totalnie inaczej. Naprawdę było łatwo się tam dostać, nawet jak się nie było pełnoletnim. Więc no co mogłem zrobić? Założyłem konto na Tinderze. Stwierdziłem, że no nie no, czas na jakąś relację, tak? Wszyscy moi znajomi tak robili, więc to jest czas dla mnie, żebym kogoś poznał. Zaskakująco poznałem kogoś, kto mieszkał siedemdziesiąt kilometrów ode mnie i miał samochód. To jest ważna informacja na start. Pozdrawiam cię serdecznie, Mateusz. Mam nadzieję, że subskrybujesz ten wspaniały kanał. I ja zacząłem z nim pisać. I ja pamiętam, że to było tak, że ja poszedłem w ogóle na jakąś imprezę wtedy i ja po dniu pisania z nim zrobiłem mu jakiś elaborat po prostu na temat tego, jak ja go uwielbiam i że on jest miłością mojego życia po jednym dniu pisania. Ale to jest w ogóle schemat, który ja sobie potem bardzo wypracowałem w sobie, że jak ja miałem jakąś stresującą sytuację niewyjaśnioną z typami, to ja szedłem na imprezę i piłem i pisałem im poemat. A czasami dodawałem to nawet na główne story na Snapchacie, bo wtedy jeszcze używało się Snapchata, to były czasy świetności Snapchata, tych wszystkich grup. Więc ja to dodawałem publicznie i całe miasto to widziało. Tak sobie ta relacja przebiegała. To był związek przez wiadomości na Messengerze, bo to było jedyne, co ja mogłem otrzymać w małym mieście, tak? Pisanie z kimś i wymienianie się czułościami. Dla mnie to na początku było idealne. Tyle, że ja już wtedy zacząłem zauważać, że ze mną jest jakiś ewidentny problem, bo ja jeszcze wcześniej, w ogóle zanim go poznałem, to byłem drag queen przez dwa miesiące i to był po prostu the best time of my life. Ja miałem siedemnaście lat, pojechałem pociągiem do Warszawy osiemdziesiąt kilometrów I wystąpiłem w klubie gejowskim, mając siedemnaście lat. Ja wywnioskowałem z rozmowy z nim, że on nie lubi zbytnio malowania się i w ogóle takich rzeczy, więc co mogłem zrobić? Usunąłem wszystko, co było, nawet ze swojego własnego telefonu. Ja całą tą relację żyłem w strachu, że on zobaczy te zdjęcia moje w makijażu. Ja wstawałem w nocy czasami i to było po prostu największy, największy koszmar, jaki mógł mi się wydarzyć. Ja się cały spocony, jak mi się na przykład przyśniło, że on się dowiedział. I ja zmieniałem dla niego wszystko. Od jego wiadomości było zależne to, jak ja będę się czuł cały dzień. Ja miałem tak słabą samoocenę, że ja nawet bałem się go poprosić, żeby on przyjechał do mnie. Ja nie jestem w stanie teraz się postawić w tej sytuacji, ale ja po prostu bałem się mu powiedzieć wprost, że no dobra, gadamy, kurwa, sześć miesięcy, no to fajnie by było, jakbyś do mnie przyjechał. Ale nie, nie, bo ja miałem za słabą samoocenę, żeby w ogóle pomyśleć, że ja mogę poprosić kogoś, żeby on do mnie przyjechał. To tak trwało sobie, wszystko było zależne od tego, co on mi odpisze. Był mój scenariusz relacji, jak mi się w głowie wytworzył. Ja podczas tej relacji na przykład, nie wiem, udawałem, że nie żyję, psikałem sobie perfumami w oczy, żeby dodawać zdjęcia na publiczne story na snapie, żeby on to widział. On nigdy na to nie reagował. Dla mnie to było totalnie normalne. Ja sobie wytworzyłem w głowie to, że tak wygląda relacja. Tak też robili moi znajomi, tymi typami z Tindera. U nich wyglądało to tak samo. My kochaliśmy po prostu żyć w tej agonii za jakąś osobą. Dla nas to było naturalne, że my będziemy po prostu chodzić jak pies za tą osobą i błagać ją o wszystko. Jej obecność będzie rzutowała na to, jak my się czujemy cały dzień. Czy nam odpisze, czy nie. To już nawet nie chodziło o spotkanie, no bo tych spotkań po prostu nie było. Relacja się skończyła. No jakby to był dramat, wiadomo, ja cały dzień leżałem, płakałem, ale ja nie wyciągnąłem z tego żadnych wniosków. Dla mnie tak po prostu miało być. Tych relacji internetowych było jeszcze kilka i każda kończyła się tak samo. Jedna w ogóle taka finałowa, ostatnia relacja internetowa, jaką miałem, skończyła się tak, że ja się wyprowadziłem do Gdańska. Dla typa, z którym pisałem przez kilka miesięcy. Bo on się miał tam przeprowadzić. Ja miałem się przeprowadzić do Warszawy na studia, ale ja to rzuciłem i stwierdziłem, że wyprowadzę się do Gdańska, gdzie wcześniej byłem raz. Ja się tam wyprowadziłem i on się nie wyprowadził. I ja tam zostałem po prostu. I to był moment jakby takiego mojego małego przebudzenia, że rzeczywiście ja nie mogę tak robić. To nie jest normalne. Ale od tego momentu jeszcze daleka droga, żebym ja się ogarnął. Teraz wchodzimy sobie w moją pierwszą prawdziwą relację. To był identyczny mechanizm, tyle że po prostu wyolbrzymiony do granic możliwości, bo do tego dochodziły spotkania. Ja dalej zmieniałem cały swój grafik, wszystko ustalałem tak, żebyśmy się spotkali. Jak się nie spotykaliśmy, to był dramat. Ja też kiedyś wspominałem, że była taka sytuacja, że on pojechał rowerem i nie poczekał na mnie, zanim mi się odpali hulajnoga i ta hulajnoga mi się w końcu nie odpaliła. Wpadłem wtedy w agonię. Ja pomyślałem, że on mnie nienawidzi, dlatego on to zrobił, dlatego on odjechał. Więc wróciłem do domu i się popłakałem. Zacząłem mu pisać jakieś elaboraty po prostu na ten temat, jak on mógł mi tak zrobić, on mnie nienawidzi i w ogóle.
Ale to był właśnie mój moment przebudzenia. Ja wtedy zrozumiałem, że to nie może tak wyglądać. I ja wtedy właśnie zacząłem pracę nad sobą i ja wtedy zrozumiałem, dlaczego taki mechanizm ma w moim życiu miejsce. Dlaczego ja nie mogę zapomnieć o kimś i dlaczego ja stawiam kogoś innego ponad siebie. Całe swoje życie. Ja spojrzałem na tą swoją przeszłość, na te relacje internetowe, na to wszystko i ja byłem kurwa w szoku. Ja nie wierzyłem, jak ja mogłem pół swojego życia zachowywać się w ten sposób i stawiać jakiś bare minimum chłopaków nad siebie. Dlatego wszystko, co ja robię teraz, to jest po prostu odpłacenie mi, ode mnie, dla mnie, za to, co ja sobie zrobiłem wtedy. Ta relacja oczywiście była burzliwa, tam to z tą hulajnogą to po prostu była jedna z mniejszych scen. Ale ja wtedy właśnie zrozumiałem, że coś jest ze mną nie tak. I jak ten związek się zakończył, to ja rzeczywiście zacząłem pracować nad sobą i bardzo dużo rozpisywałem sobie swoich schematów, tego wszystkiego, dlaczego ja się tak kurwa zachowuję, dlaczego ja tak robię, o co mi chodzi w ogóle po prostu w tej głupiej głowie. W tej pracy po tym wszystkim zrozumiałem to i znam odpowiedź, dlaczego jesteś desperatką dla bare minimum chłopa, z którym na przykład pisałaś miesiąc. Ponieważ masz zjebane życie i ponieważ masz zjebaną samoocenę i twoje życie jest puste. Dlatego zapraszając kogoś do swojego życia, on się staje sensem twojego życia. That's the whole point. I dużo osób zaraz mi zacznie tutaj gadać. Tak nie jest zawsze, to jest normalne, że po relacji się płacze i że się czuje pustkę i się tęskni. Tak. W większości wypadków, ale jeżeli trwa to dwa lata i na przykład jest to spowodowane tym, że pisałaś z typem przez sześć miesięcy i spotkałaś się z nim raz, to nie, to nie jest normalne. To jest właśnie dla takich osób jak ja. Ja wszystko, co mówię, mówię na swoim przykładzie i mówię do osób, które mogą mieć podobnie jak ja i mogą wyciągnąć z tego jakieś wnioski, a jak nie, to sobie chociaż posłuchają tego, jakim byłem debilem. Ja miałem strasznie, ale to strasznie zjebaną samoocenę i to był właśnie chyba jeden z głównych powodów u mnie. Nic nie robiłem całe dnie. Ja po prostu tylko leżałem i pisałem z nim. Ja nie czułem się dobrze w swoim ciele, nie czułem się okej z tym, jak wyglądałem i dlatego właśnie dochodziło do tego, że ja stawiałem kogoś ponad siebie. Że moja pustka życiowa, moja dziura w tym moim po prostu zjebanym życiu pustym została zapełniona przez jakiegoś losowego typa. On by mógł być kimkolwiek. On nie musiał mieć żadnych wartości, on nie musiał nic dodawać do mojego życia. Wystarczyło, że on był, bo ja nie miałem sensu w swoim życiu. Ja potrzebowałem kogoś, kto zapełni mi tą dziurę i będzie tym sensem tego mojego życia. Jeżeli wy macie teraz taką sytuację w swoim życiu, to spójrzcie na swoje życie najpierw. Jak ono wygląda? Czy wy w ogóle lubicie spędzać ze sobą czas? Czy wy czujecie się okej z tym, jak wygląda wasze życie, z tym, co robicie? Czy wy macie jakieś hobby? To może brzmieć yy, bardzo pusto i płytko, ale to jest fakt. To jest coś, co rzeczywiście pomaga, bo jeżeli wasze życie jest puste, nic w nim nie ma, nie ma żadnych zajęć, rutyn, hobby, pasji, żadnego celu, to jeżeli zaczniecie się z kimś spotykać, to on wypełnia to wszystko. Wy po prostu się stajecie czarną dziurą, która jest nagle obrysowana miłością z jakimś bare minimum typem. I też często do takich osób się przyczepiają po prostu osoby, które są toksyczne i które nie mają nic do zaoferowania i widzą, że jest taka skrzywdzona istotka i wezmą ją, bo wiedzą, że ona będzie ich wychwalać. Pierwsze co, no to robimy sobie detoks od chłopów. Automatycznie, natychmiast Innego wyboru nie ma, bo jeżeli będziecie się z kimś spotykać i będzie wam się wydawało, że już jest okej, bo przez dwa miesiące będziecie sobie coś powtarzać, no to niestety, koleżanko, ale to tak kurwa nie działa. To tak nie działa. Tak nie będzie. Po prostu nie będzie. Out. Wszyscy po prostu mężczyźni wylatują z waszego życia. Wy musicie skupić się na sobie, zacząć robić cokolwiek, znaleźć jakieś hobby, znaleźć jakąś rutynę. Nie wiem, kurwa, nie wstawać o trzynastej i pierwsze co to kurwa odpalać YouTube'a i jeść mrożoną pizzę. Bo przez to wasze życie ma małą wartość dla was, więc druga osoba wypełnia tą pustkę. Dlatego nie możesz zapomnieć o tym swoim bare minimum typie. On nie jest wyjątkowy. I strasznie mnie irytuje, jak na przykład ktoś dalej jest w tej swojej e, hipnozie i on nie rozumie tego, jaka jest prawda i będzie wmawiał, że to jest jego miłość życia. Nie, to po prostu nigdy nie znajdę drugiego takiego mężczyzny. Nigdy po prostu w życiu, nigdy już druga, nie będzie takiej drugiej osoby jak on. Czym on się wyróżnia? On się niczym nie wyróżnia, to jest po prostu twoje złudzenie w głowie. To jest twoje złudzenie, bo twoje życie jest zjebane, rozumiesz? Dlatego jak on przyszedł, to on ci się wydaje po prostu Michałem Archaniołem. A tak nie jest. Spójrz na niego, spójrz na niego, co on ci zapewnia. Czy on opłaca ci czynsz? Czy on ma powyżej metr osiemdziesiąt? Czy on wyciska powyżej stu dwudziestu na klatę na trzy serie? Czy tak jest? Czy on spełnia te wszystkie warunki? Bo ja ci gwarantuję, że nie. On nie spełnia tych warunków. Co on ma, że on jest taki wyjątkowy? Zastanów się nad tym, bo mi się też wydawało, ja miałem w ogóle tą przewodnią taką myśl, że o mój Boże, ja po prostu nie znajdę już nikogo takiego jak on. I teraz patrzę na tych typów i jakby oni nie spełniają moich bare minimum warunków. No, b- przepraszam chłopaki, ale nie spełniacie moich bare minimum warunków. I to jest właśnie dla mnie największy powód do dumy, że ja jestem już wyleczony i że rzeczywiście przejrzałem na oczy. Bo jak ja na nich patrzę, no to sobie myślę, no okej, było miło, fajnie, ale no jakby to była wasza jedyna szansa w waszym życiu na bycie z kimś takim jak ja. No jakby, przepraszam, ale taka jest prawda. On jest jednym z miliona bare minimum typów. On ci pewnie każe płacić za paliwo. On pewnie z tobą w McDonaldzie się rozlicza na pół. To nie jest nic wyjątkowego, gwarantuję ci. Jeszcze w przypadku dziewczyn, które są hetero i mogą po prostu znaleźć sobie milion innych typów. Ja jestem w takiej sytuacji, że rzeczywiście ja nie mam za dużego wyboru. Ja rzeczywiście mogę mieć tam gdzieś z tyłu głowy, że no dobra, no będzie ciężko kogoś znaleźć innego. Ale dalej, jeżeli ktoś nie spełnia tych warunków, jest zjebany, no to robi lotę. Jakby ja mogę zostać sam, dla mnie to jest okej, bo ja lubię swoje życie, lubię siebie, lubię tak jak wyglądam, lubię co robię i lubię swoje towarzystwo. Ja kocham siedzieć sam. Jeżeli ty dalej żyjesz w tej swojej iluzji i na przykład leżysz codziennie i słuchasz Lany Del Rey, Ultraviolence albo Cinnamon coś tam, to był po prostu killer na mojej playliście smutnych piosenek, jak płakałem za tymi bare minimum zjebami. Jeżeli dalej tak jest, jeżeli nie da ci się dalej przetłumaczyć tego, że on nie jest wyjątkowy, no to jeszcze długa droga przed tobą.
Ale tak jest. To jest uniwersalna zasada dla ludzi, którzy nie są w stanie zapomnieć o typie. On nie jest wyjątkowy. Znajdziesz jeszcze milion takich. I tak, to nie jest po prostu olenie. To jest prawda. To jest prawda. Tego kwiatu to pół światu, to jest prawdziwe powiedzenie. No chyba że jesteś gejem i masz wysokie standardy jak ja. To wtedy tego kwiatu to dwa metry kwadratowe. I to nie w Polsce. Sobie gadam teraz i myślę nad tym wszystkim. I na pewno w następnych filmach muszę zacząć sobie to rozpisywać, bo ja się gubię w wątkach. Wiecie, o co chodzi? Że ja nie mam ciągu przyczynowo-skutkowego i ja gadam o czymś, o czymś i potem muszę się powtarzać, bo jednak nie dopowiedziałem czegoś. To jest do naprawienia. To jest do naprawienia, będzie lepiej. To jest początek, pamiętajcie, to jest mój drugi film i wydaje mi się, że i tak już jest lepiej, ale ja na pewno muszę sobie rozpisać scenariusz. Dobra, omówiliśmy sobie moją historię, omówiliśmy sobie, dlaczego to się dzieje. Przechodzimy teraz ostatecznie do planu, jak to naprawić. Robisz sobie przerwę od mężczyzn. Musisz zrobić sobie reality check, jak wygląda twoje życie. Spójrz, co ty robisz, co ty masz, jaki ty masz plan, czy ty masz jakiś cel w życiu. Skup się w ogóle na tym, czy ty lubisz spędzać czas sama ze sobą. Na przykład lubisz spędzić cały dzień siedząc sama, masz jakieś zajęcia czy nie, no bo jeżeli nie, no to czas nad tym popracować. Czas popracować nad swoją samooceną, a najlepszą rzeczą, która jest do pracy nad swoją samooceną, to jest siłownia. Siłownia to jest jedna z ważniejszych rzeczy, które mnie uratowały. The Wizard Liz i siłownia. Naprawdę. Bo w ogóle słuchanie The Wizard Liz jakby w takim stanie, gdzie jesteś totalnie rozbity i musisz sobie zbudować na nowo ten swój system wartości i w ogóle postrzegania siebie, świata i relacji, to słuchanie czegoś takiego właśnie jak The Wizard Liz, czy jakby jest dużo takich osób. Czytanie jakichś książek na temat właśnie tego mindsetu i psychologii i wszystkiego, psychologii związków, da bardzo dużo, bo wy musicie sobie zrobić pranie mózgu, wy musicie sobie ułożyć cały swój mózg na nowo, wy musicie sobie zburzyć to wszystko, te, te wszystkie mechanizmy, które mieliście i poukładać je na nowo. Że to nie jest tak, że relacja musi wyglądać tak, że musisz płakać za tym typem. Nie, nie musisz! Nie musisz za nim płakać. To nie musi zawsze tak wyglądać. Możesz po prostu go olać na drugi dzień i to jest też zdrowe. To się da osiągnąć. Ja jestem tego najlepszym przykładem. I oglądaj to nawet w kółko, czytaj to w kółko, zapisuj to sobie, powtarzaj. Musisz to sobie nawet, nie wiem, powtórzyć milion razy w lustrze, to w końcu wejdzie do głowy. Naprawdę. Ja też miałem tak, że na początku jeszcze miałem takie odłamy, że jednak mnie cofało, jak ktoś mi na przykład nie odpisywał. Jakiś typ. Ale teraz już totalnie nie. Szczególnie jak ja teraz o tym nagrywam i ja o tym mówię, to ja to sobie powtarzam setki razy, ja to sobie zapisuję setki razy w notatniku, żeby wam to jakoś przekazać, żeby to wszystko zebrać do kupy. I ja naprawdę doszedłem już do takiego momentu, że mnie się nie da ruszyć. Ja już mam tak wybane po prostu w nich wszystkich, że no nie wiem, sam książę dubajski mógłby do mnie przyjść i mnie błagać i mnie by to nie ruszyło, mnie to nie rusza już po prostu. I ty też jesteś w stanie to zrobić, tylko musisz sobie zrobić reality check swojego życia i iść na siłownię. Albo zajmij się innym hobby, nie wiem, jeździ sobie na rowerze, rób cokolwiek, skup się na sobie. Skup się pierwszy raz w życiu na sobie, postaw siebie na pierwszym miejscu, nie myśl o chłopach.
Nie myśl po prostu o nikim innym niż o sobie. I musisz sobie zbudować ten mental, że to ty jesteś nagrodą, to ty jesteś nagrodą i to ty jesteś wysoką półką. Tyle, że to nie może być bezpodstawne. Do tego, żebyś uważała się za wysoką półkę, no to musisz mieć też jakieś powody, czyli na przykład to, że masz zajebistą rutynę dnia, wiesz co kiedy robisz, odżywiasz się zdrowo, chodzisz na siłownię, uczysz się, masz jakiś cel. Wtedy możesz rzeczywiście uważać się za wysoką półkę, bo wtedy możesz jakby rzeczywiście komuś powiedzieć, no ja uważam się za mega wartościową osobę. Tylko że żeby uważać się za tą mega wartościową osobę, to nie możesz leżeć cały dzień w łóżku i nic nie robić, nie mieć żadnego celu. Musisz sobie to zbudować, musisz sobie postawić jakieś fundamenty. I moimi fundamentami jest właśnie to, że chodzę na siłownię, dbam o siebie, mam jakiś cel, idę gdzieś, więc ja nie mam czasu nawet, żeby myśleć o jakimś bare minimum zjebie. Ja wiem, że każdy ma inne sposoby na te fundamenty. To nie jest uniwersalna zasada, że trzeba iść na siłownię, żeby zapomnieć o chłopie, ale jest bardzo pomocną opcją i bardzo prostą do zrobienia, bo wystarczy kupić karnet i po prostu iść. Ci ludzie na siłowni będą mieli was wyjebane. Tak to działa. Oni naprawdę są zainteresowani tylko sobą i tym, ile zrobią serii i tym, czy będą mieli miejsce do zrobienia sobie zdjęcia w lustrze. To tak działa. Wydaje mi się, że strasznie to pomieszałem wszystko. I wydaje mi się, że nie przekazałem do tego, jakbym chciał. Ale dwa, wydaje mi się, że coś z tego wyciągniecie. Podsumujmy sobie to wszystko. Musisz zrozumieć, że on nie jest wyjątkowy. On nie jest wyjątkowy, on się niczym nie wyróżnia. Musisz zmienić swój mindset i podejście do tego. Musisz zburzyć wszystko, co jest w twojej głowie i całe twoje pojęcie o relacjach, jak one wyglądają, że nie musi tak być, że możesz być po drugiej stronie, że to oni mogą o ciebie błagać, ale żeby do tego dojść, to musisz zacząć coś robić ze swoim życiem. Cokolwiek. Żebyś się po prostu poczuła pełna i żebyś poczuła, że twoje życie jest okej i rzeczywiście coś w nim robisz. I musisz po prostu się oszukiwać. Musisz sobie to powtarzać milion razy, aż to w końcu stanie się prawdą. Nawet jeżeli teraz jesteś w chujowym stanie i teraz nie masz zbytnio nic do zaoferowania, to nie, nieważne. I tak powtarzaj sobie, że jesteś wysoką półką. Ja tak zrobiłem i tak jest. Ja jestem tego najlepszym przykładem, bo ja byłem tak żałosny, że ja po prostu no, psikałem sobie perfumami w oczy, żeby dodać zdjęcie na snapa, jak płaczę, żeby ktoś mi odpowiedział. Wyobrażacie to sobie? Ja aktualnie jebane. Mnie nie interesuje to, czy ktoś mi odpisze, czy nie. Mnie nie interesuje to, czy ja stracę jakąś szansę na jakiegoś typa, bo to ja jestem nagrodą, to ja wiem, że jestem zajebisty, to ja wiem, że robię zajebiste rzeczy i mam zajęty czas. Ja nie mam czasu na zastanawianie się nad tym, czy ktoś mnie chce, bo ja mam dużo rzeczy, które robię dla siebie, żeby moje życie było lepsze. Case jest też taki, że ja długo nie miałem żadnej relacji z nikim, praktycznie rok, więc ja też już zapomniałem, jak to jest. Ja jestem prawie pewny, że jeżeli by do czegoś takiego doszło, że ja bym był w relacji i rzeczywiście gadałbym z kimś i by nie wyszło, no to ja na następny dzień wiem, co mam robić. Wiem, o której wstaję, wiem, że muszę iść na siłownię, wiem, że muszę coś nagrać, że muszę ogarniać swoje życie, ogarniać projekty, pracę, studia.
Więc no, mnie to nie ruszy. Nie będę mieć czasu na to, żeby za kimś płakać. Nawet jeżeli bardzo będzie mi zależeć, bo ja po prostu bardziej cenię siebie niż jakąkolwiek relację z kimkolwiek. Ja jestem dla siebie na pierwszym miejscu i zawsze będę. Nawet jeżeli byłbym z kimś przez dziesięć lat, to on dalej nie będzie dla mnie numer jeden priorytetem. Dla mnie zawsze ja będę swoim priorytetem. A to też jest taki problem, że wy stawiacie te osoby ponad siebie. One się stają dla was najważniejsze. A nie powinny być. To wy powinniście zawsze być dla siebie najważniejsi. Nieważne co, nieważne kur kiedy. Nie wasza matka, babka, prababka, tylko wy powinniście być dla siebie najważniejsi. Zawsze. Wtedy nigdy nie będziecie znowu w takiej rozpaczy, że będziecie za kimś płakać przez rok. Bo jeżeli wy będziecie dla siebie największą wartością, no to nawet nie pozwolicie na to, żeby wasze ciało się męczyło i przeżywało tą agonię psychiczną i fizyczną przez tak długi okres dla kogoś, skoro to wy jesteście swoim numerem jeden. To po prostu trzeba zmienić w swojej głowie i to jest do zrobienia. Ja to zrobiłem sam, mimo że byłem bardzo, bardzo zaburzoną osobą, która robiła wszystko dla innych, a nie dla siebie i uważała, że nie zasługuje nawet na to, żeby ktoś do niej przyjechał. Ja myślę, że nawet mógłbym na kolanach przejść za tymi chłopami wtedy i ich błagać, całować po stopach, byleby mnie nie zostawiali. A teraz? Teraz jeżeli ktoś do mnie nie przyjdzie i na kolanach mnie nie poprosi, nie przyjedzie po mnie samochodem, nie sprowadzi mnie do samochodu i nie zaplanuje wszystkiego, to ja nawet nie wstanę z łóżka. I to jest po części toksyczne na pewno i prawdopodobnie ja z nikim nigdy już nie będę, przez to, że ja mam aż tak wysokie standardy i przez to, że ja mam aż tak wysoką jakby samoocenę, bo znam swoją wartość, znam swoją drogę, którą przeszedłem do tego, żeby stać się tą osobą, którą jestem dzisiaj. Dlatego ja tak bardzo cenię siebie i dlatego ja tak bardzo się cieszę, że nawet te głupie TikToki, które nagrywam, rzeczywiście niektórym z was dają do zrozumienia, że coś jest nie tak. I że musicie być egoistami po prostu. Musicie postawić się na pierwszym miejscu, żeby z relacji wychodzić tak. Nie umiem pstryknąć palcami, ale musicie wychodzić z relacji tak. Po prostu. Ja wiem, że zdrowe jest popłakanie za kimś przez tydzień. Okej, możesz sobie kurwa być smutna przez tydzień, ale potem wracasz do swojego życia. Znajdzie się milion innych, a ty jesteś zajebista i ty znasz swoją wartość, twoje życie jest zajebiste, robisz dużo i po prostu kochasz siebie, kochasz spędzać ze sobą czas. I nawet jeżeli nikt inny się nie znajdzie, co jest bardzo wątpliwe w przypadku dziewczyn, w przypadku gejów nie. Prawdopodobnie będziecie sami całe życie, bo ja już na przykład jestem pogodzony z tym, że będę całe życie sam, bo nikogo nie znajdę dla siebie. To jest ogólnie smutne. To jest ogólnie temat do poruszenia na kiedyś, bo ja próbuję to przepracować i pogodzić się z tym i prawie jestem już na finiszu, ale czasami mnie to boli, że ja z nikim już nie będę nigdy, bo mimo tego, co pokazuję, ja naprawdę jestem kochającą osobą. Ale to jest już temat na inny film, to jest temat na inne posiedzenie z maczą. Mam nadzieję, że mimo tego, że to jest chaotyczne, to wyciągniecie coś z tego. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi i mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że nie zapisałem sobie znowu scenariusza i znowu pogubiłem się w wątkach. Ale to jest wszystko, to jest wszystko do naprawienia.
My mamy czas. Jeszcze nie umieram. Jeszcze nagram dużo filmów na YouTube'a. Wszystko da się zmienić. Na razie poprawiłem kadr, a potem poprawiłem merytorykę. Tak? Nie wszystko naraz. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie tego dzieła kinematograficznego. I nie zapomnijcie, żeby zostawić subskrypcję, yy, walnąć w dzwoneczek, zostawić komentarz, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy podbili ten kanał dalej i żebym dostał monetyzację. Obserwujcie mnie też na Instagramie, bo to jest bardzo ważne. Bo tak, ale dziękuję w ogóle też za odbiór tego pierwszego filmu, bo dostałem aż dwa tysiące subskrypcji, co jest mega miłe. No. I do następnego. I możecie, o, i możecie mi też w komentarzach pisać propozycje tego, co chcielibyście usłyszeć, zobaczyć, bo to też jest mega dla mnie ważne, żeby wiedzieć, czego wy oczekujecie i co chcielibyście usłyszeć. I co chcielibyście zmienić dalej, bo kadr już mamy zmieniony, ale dobra, dobra, nie mogę się powtarzać milion razy ze wszystkim. Pa!